Jup, siemanko, z tej strony Sebastian. Jak widzicie, to jesteśmy w Minecraft nowy. Jeśli widzicie, to trzy osoby, to cztery grają, ale mamy tylko trzy pady. I to jest dziwne, bo tak naprawdę to po tej stronie miała grać osoba, a po tej stronie miała nie grać. Teraz się tak pomieszało. Ale dobra, zaczynamy odcinek. Proszę zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie też kanał. No i jest nowa osoba z nami. I ona się nazywa...
Miłosz.
No właśnie. Jeśli widzicie, to jestem w hotelu. Za chwilę wam pokażemy ten hotel. Ja gram po tej stronie, siema. Miłosz gra po tej, a Aleksander gra po tej. A po...
Siemanko.
Nie było ciebie widać, ale...
A dobra.
Na moim ekranie się właśnie, o tutaj widzę bardzo fajnie.
Widzicie ten ładny hotel?
No naprawdę jest przepiękny. Razem mój.
Popatrzcie, tutaj jest balkon. No. Tutaj jest wielki napis hotel, z drugiej niestety tak nie pisze. Tutaj jest następny balkon, a to tutaj jest w środku prąd. Teraz wam zaprezentujemy wszystko.
O, teraz już idzie normalnie.
Tak.
Jeśli widzicie, to jest pszczółka.
Dzisiaj jest właśnie 2020.
Tak.
Trzeci. 2023. Gdzie? Nie, no dobrze mówię.
Drugi jest. Dzisiaj przecież.
Nie, jaki drugi? A, co my mówimy w ogóle? Ten. Dzisiaj jest 3 stycznia.
Z drugiej strony pisze jakby co, chyba leto. Może.
No tak, ale nie dało się inaczej napisać, więc naprawdę. Napisaliśmy tak, że i tak to było bardzo dużo roboty.
No.
Kosztowało nas to wszystkich. Oprócz Aleksandra, bo Aleksander do tego się w ogóle nie kwapił cokolwiek robić.
A w ogóle pokażę wam teraz, zaprezentuję wam.
Ale
Tutaj jest balkon.
patrzył, jak to wygląda i mówił nam, jak mamy to zrobić, więc też może nic tam jakby nie ustawił jakichś bloków, ale też nam pomagał, więc to jest na plus.
No i tutaj jak widzicie, to To jest piecyk, tutaj jest Olka pokój. Tutaj kliknę i tutaj można robić wielką mapę. Później tutaj to spróbuję. To jest Olka pokój. To się świeci, jak wtedy coś mówię na recepcji. Olka pokój. Tutaj jest Miłosza pokój. Tak ładnie jest. Tutaj jest jego kibelek. Czy <laughs> Dobra, dobra.
Weź!
<clears throat> Tutaj jest właśnie to w środku. Tutaj jest redstone. A tutaj jest jego. No i jeśli widzicie, to budowaliśmy tak. Najpierw to było jeszcze inaczej. A teraz pójdę na recepcję, pokażę wam właśnie, jak to wygląda. Tutaj jest woda, tam się grzeje woda, bo na dole jest lawa. Tutaj teraz włączam. Tutaj jest coś tam. To właśnie
Jakby co, jak nie nagrywaliśmy odcinka, no to ta właśnie krowa tutaj cały czas pływało, no i tutaj cały czas pływa, no i jakby co, to jestem ja, Aleksander, no ale dzisiaj mam taki, no niezbyt mój głos, bo mi coś mam trochę z gardłem, więc jakby co.
w wszystkich pokojach. Ale dobra. Jeśli widzicie, to tutaj było troszeczkę. Tutaj są takie kwiaty, kwiaty. A tutaj jest pole kwiatowe dla pszczółek,
Na to wszystko mieliśmy dużo pracy.
które są ważne dla... O. Które są ważne dla całego hotelu, bo tutaj są ule. Jest chwilkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ulów. O, tutaj jakaś droga jest. O, i tory Miłosz położył.
No, robię takie tory, bo jak widzicie, gramy na kreatywie. No i grałem sobie i akurat wykopałem, tak się daleko zakopałem, bo chciałem przekopać się aż, żeby było widać jak się to nazywa?
Co oni tutaj robią? O, siema villager. Siemka.
Kopałem się tak, że wyleciałem poza ziemię, bo jak widzicie, jesteśmy na kreatywie. No i naprawdę robię tory od tego miejsca.
Siema, siema, Aleksander, siema.
Nie, to jestem ja. Jeszcze nie zmieniłem sobie tylko ludzika.
Jesteś pewny, bo to jest czwarty ludzik.
O kurde.
No.
Gdzie jest ta dziewczyna?
Tutaj, w tym miejscu. To jest ludzik, nie mamy w ogóle pada do czwartej osoby.
Czekaj.
No.
Jakimś cudem po prostu.
No tak, Seba po prostu kliknął przez przypadek jakiś przycisk.
No.
No i naprawdę, to jest XD.
Jeżeli się przyjrzycie, to za chwilę mrugną jej oczy. Na serio. Nie ma. O, myślałem, że to samolot. Ostatnie.
Widzieliście na moim ekranie, jakby co? Możecie cofnąć filmik, bo na moim... O, widzicie? I jeszcze raz właśnie mignęły te oczy.
Ten napiszcie w komentarzach, co chcielibyście w następnym odcinku. To znaczy nie w następnym odcinku, bo będzie... Bo będą kokardy, taka fajna gra. Nazywa się Cytyry. Zobaczycie później w następnym odcinku.
Nie cytry, tylko try.
Sorry.
Bo angielskie cy czyta się jako k.
A. Miłosz, Miłosz, chodź na chwilę, chodź.
Już tylko podjadę. To i dokończę to, bo naprawdę.
Dobrze. Nie krzycz. Ale Miłosz, to troszeczkę bez sensu zrobiłeś, bo było można tak robić, o tak. Tak, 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 żartuję. Dobra, ale... Dobra, <clears throat> jeśli widzicie, to takie coś dziwnego jest, to Miłosz zrobi. Ale to nie jest dziwne, po prostu to wiadomo, po prostu sobie tak zrobi. To co mówisz?
No bo mi się to zapadło, no i tyle. Nie ma o czym gadać.
Jeśli chcieliście by wiedzieć, jak hotel się nazywa, to się nazywa Hotel Sebastiana.
A napis jest tylko hotel, ale wiadomo, to jest Sebastian, bo Sebastian go budował.
Bardzo długo.
Aleksander, chodź.
Czekaj. A w ogóle może pokażemy moją książkę?
Nie, jej w ogóle tutaj nie ma.
Aleksander, naprawdę? Ja mam taką jedną książkę, o, otworzę ją. Seba napisał pierwszą stronę,
Bla, bla, bla.
ale tutaj już następnych stron nie ma.
Chyba nie ma. Wow.
Ale
Chcesz coś dopisać?
Nie będę pisał nic, bo po co mi to?
Dobra, Aleksander Miłosz, chodźcie za mną.
Dobra, już idę.
Wiemy ten...
A ja nie mogę na razie, bo ja buduję, wiesz, przejazd.
Ale chodźmy do tego ludzika, to zobaczymy, jak to będzie dziwnie wyglądało.
Ja tu na razie cię szukam.
Ja widzę na waszym ekranie, więc okej.
Czekaj, widzę, że... Czekaj, gdzie to jest? A, tutaj gdzieś? A, dobra. Tu też ta dziewczyna. Szymka. Mruknij oczy, mruknij oczy. Patrzmy tutaj, ludzie, tutaj.
No, patrzymy, patrzymy.
No przesuń się, dziewczyno, bo ja chcę ci zrobić, żeby wyglądało, że tutaj normalnie stoisz.
No mignie czy nie mignie oczami. Ludzie. Dobra, nie będę wam pokazywał, bo już pokazywaliśmy. Ups. Co ja powiedziałem?
Siema. O, dobra, Miłosz, Aleksander, chodźcie do tego miejsca. To zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Ja patrzę na wasze ekrany, okej?
Dobrze. Jesteśmy wszyscy.
O, pewnie teraz słyszeliście, że jakieś małe dziecko płakało, to jest moja siostra.
O, Olka, nowe oczy. Dobra, chodźmy coś porobić.
Ja na razie mam...
Za 2 minuty kończymy odcinek, ale następny to będzie bardziej fajniejszy.
No, bo będzie o moim...
No.
Tak?
Nie, nie, następny to będzie z go-kartami.
Aha, no. A trzeci to będzie o moim dronie, bo dzisiaj przyjechał mój wujek, tutaj jest też.
Czyli to będzie mojego.
Moglibyśmy go nawet pokazać, chłopaki, może co?
Nie.
Tak?
Nie, nie, nie.
No dobra.
Za minutę kończymy. Wiem, to był bardzo krótki. Ups, ups, ups. W tym miejscu.
Przepraszamy was, że to był taki krótki. Co nie, Seba?
No.
Chcieliśmy dłuższy, ale chcemy dzisiaj nagrać trochę krótszy odcinek. Chcemy kilka odcinków.
O, widzicie?
A ja teraz wypróbuję.
Pokażę wam tą dźwignię, że tutaj tak robi, bo teraz jest włączone. Tutaj leci to Miłosza pokoju. Tutaj jest jego kibelek. Później tutaj tak skręca i leci to Olka.
Czyli to Aleksandra, rodzice na mnie mówią Olek.
Jedno i zostawię to może włączone, żeby im świeciło tam. Dobra.
Ja będę musiał się...
Czekaj, czy ja tutaj gdzieś widziałem owcza jeb?
Dobra, kończymy odcinek. Wiem, że już mówiliśmy łapeczkę w górę, ale zostawcie po prostu łapeczkę w górę, jeśli przewinęliście.
Dzwoneczek?
<coughs> Za niedługo to będzie tak troszeczkę ładniej na moim kanale. Zasubskrybujcie kanał, żeby to było szare, a nie czerwone. Później kliknijcie w ten dzwoneczek, żeby taki ładny był.
No i jeszcze ja wam teraz pokażę, zrobiłem to zejście. Tylko będę musiał uważać.
Może trochę szybciej, bo będziemy kończyć odcinek.
Dobra.
Mówiłem.
<clears throat> Widzimy się w następnym odcinku.
I to dzisiaj.
No, jeszcze dzisiaj. Tutaj tylko wam Miłosz szybko pokażę. Niestety już nie zdąży, bo teraz szybko.
O!
Widzimy się.
Siemanko!
Pa!